Komórka macierzysta to komórka rezerwowa, która może stać się dowolną komórką, kiedy tylko jej potrzebujesz. Badania nad komórkami macierzystymi wykazały pozytywne wyniki u osób ze zwłóknieniem serca, wątroby i uszkodzonymi komórkami mózgowymi. Komórki macierzyste mogą być również korzystne w następujących przypadkach: stymulowanie nowej chrząstki w stawach, chorobach autoimmunologicznych, odmładzanie komórek skóry, a także przeciwdziałanie nowotworom. Aby uzyskać populację komórek macierzystych na najwyższym poziomie, najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest post. Post naturalnie zwiększa ilość komórek macierzystych. Jeśli uda Ci się pościć 48 godzin lub dłużej, drastycznie zwiększysz ilość komórek macierzystych dla przewodu pokarmowego, mózgu i układu odpornościowego. Intensywne ćwiczenia to najlepszy sposób na zwiększenie ilości komórek macierzystych dla mięśni i w mózgu. Ćwiczenia stymulują również czynnik neurotroficzny, który umożliwia tworzenie nowych komórek nerwowych i mózgowych. Kolejnym punktem jest głęboki sen. Sen zwiększa ilość melatoniny, która stymuluje regenerację komórek macierzystych. Sen zwiększa także ilość komórek macierzystych układu odpornościowego i sercowo-naczyniowego. Kolejnym punktem jest zielona herbata. Zielona herbata zawiera fitoskładnik EGG, który ma silne właściwości przeciwzapalne i pomoże zwiększyć ilość komórek macierzystych w mózgu i wątrobie. Kolejnym punktem są kwasy tłuszczowe omega-3, które zmniejszają stan zapalny, co w konsekwencji wspomoże produkcję komórek macierzystych. Kwasy omega-3 działają przeciwzapalnie i mogą zwiększyć ilość komórek macierzystych w kościach, chrząstkach, mózgu i skórze. Witamina D i słońce pomagają utrzymać komórki macierzyste we krwi. Kolejnym punktem są kwasy tłuszczowe omega-3, które zmniejszają stan zapalny, co w konsekwencji wspomoże produkcję komórek macierzystych. Kwasy omega-3 działają przeciwzapalnie i mogą zwiększyć ilość komórek macierzystych w kościach, chrząstkach, mózgu i skórze. Witamina D i słońce pomagają utrzymać komórki macierzyste we krwi, które są zaangażowane w układ odpornościowy. Kolejnym punktem jest terapia zimnem. Zimno stymuluje komórki macierzyste brunatnej tkanki tłuszczowej, które wspomagają naprawę mięśni, zmniejszają stany zapalne i zwiększają przepływ krwi. Bariery w produkcji komórek macierzystych obejmują stres, brak snu, stany zapalne, śmieciowe jedzenie, alkohol, palenie i zanieczyszczenia.